Witam wszystkich w kolejnym odcinku na kanale Niemiły Facet i kolejny zapowiedziany film. Dziękuję wszystkim, którzy są na tym kanale, którzy ostatnio dołączyli, którzy lajkują, którzy subskrybują ten kanał, bo to pomaga nam docierać do coraz większej liczby osób. Mężczyzn, którzy może również mają syndrom miłego faceta, a nawet nie są o tym świadomi. Dzisiaj opowiemy sobie o takiej jednej sprawie. Czy rozwój osobisty jest wystarczający do tego, aby wyjść z syndromu miłego faceta? Będą takie trzy etapy. Trzy etapy, który ostateczny etap będzie właśnie tym rozwiązaniem na właśnie między innymi wyjście z syndromu miłego faceta. A więc kiedy zaczynamy się rozwijać, to nasza ogólnie świadomość jest na pewnym poziomie. I kiedy wchodzimy w rozwój osobisty, rozwój osobisty na początku da nam dużo różnej wiedzy, różnych narzędzi i możemy dużo się dowiedzieć, na przykład książek czy różnych kursów o syndromie miłego faceta. Wtedy mamy tą świadomość, że może nas ten problem czy to wyzwanie dotyczyć. Jednak sam rozwój osobisty nie jest w stanie rozwiązać nam właśnie problemu, czy tego uleczyć nasz syndrom miłego faceta. Dlatego, że miły facet często jest mało pewny siebie. Pewność siebie w rozwoju osobistym mamy narzędzia do pracy nad pewnością siebie. Robimy pewne ćwiczenia i ta pewność siebie nam po prostu rośnie, się wzmacnia. Tylko że co jest pod pewnością siebie? Dlaczego nie jesteśmy pewni siebie? Dlaczego mamy słabą samoocenę? Bo często właśnie miły facet ma słabą samoocenę. Dlaczego miły facet nie jest asertywny?
Co się również wywodzi z pewności siebie. Tylko że po tym wszystkim to jest jakby drugi etap. Pewność siebie, rozwój osobisty to jest drugi etap. Pierwszym etapem jest miły facet, który jest w ogóle nieświadomy. Czyli ma po prostu syndrom miłego faceta, wszedł w 3, 4 czy 5 związków, został oszukany, ale myśli, że tak musi być. Myśli, że po prostu tak już jest. Myśli, że tak jest życie. Drugi etap to jest właśnie ten rozwój osobisty, w którym wchodzimy. Nasza świadomość wzrasta, mamy obraz tego, że możemy mieć coś takiego jak syndrom miłego faceta, ale polegamy tylko na właśnie budowaniu pewności siebie, rozwijaniu asertywności, wzmacnianiu naszej samooceny. Ale tym trzecim, najbardziej skutecznym sposobem, moim zdaniem, wyjścia z syndromu miłego faceta jest wejście w proces terapeutyczny. Proces właśnie pracy z emocjami. Bo tak jak nawiązując do poprzedniego filmu, w którym mówiłem, że to wszystko jest połączone. Jeżeli miły facet ma właśnie emocje typu wstyd, typu nienawiść do siebie, typu poczucie winy, to będzie z paradygmatu miłego faceta dalej tak działał. I mimo to, że będzie pracował nad samooceną, będzie pracował nad pewnością siebie, jednak to nie rozwiąże tych głębokich problemów, tych przyczyn, które to powodują. Bo właśnie to przyczyna całego syndromu miłego faceta leży właśnie w emocjach, w negatywnych emocjach, co mówiłem w poprzednim odcinku. Jeżeli ktoś nie oglądał, to warto ten odcinek oglądnąć. A więc wracając do wątku, tak naprawdę sam rozwój osobisty nie wystarczy, dlatego że rozwój osobisty, sam rozwój osobisty to nie pracujemy tam właśnie głęboko. Nie pracujemy tam z emocjami. Nie pracujemy tam ze schematami. Ogólnie w rozwoju osobistym uczymy się nowych nawyków, czytamy książki, wstajemy wcześniej, zaczynamy na przykład uprawiać sport, co jest oczywiście bardzo ważne. To jest wszystko potrzebne, ale żeby, jak to mówią, złapać tego diabła za rogi, to trzeba wejść głęboko. Trzeba popracować ze schematami. Trzeba uwolnić te emocje. Bo tu jest klucz właśnie do pracy, do rozwiązania, do wyjścia właśnie z tego syndromu. Bez tego będzie nam bardzo trudno cokolwiek zmienić. Bo mimo to, że będziemy coś chcieli zrobić, to nasz umysł, nasz paradygmat miłego faceta będzie nas trzymał. Dlatego, że emocje zawsze kierują sposobem myślenia. Ja kiedyś o tym nie wiedziałem, myślałem, czytałem w wielu książkach, zmieni myślenie, zmieni swoje życie. Teraz, po tylu latach wszystkich książek, szkoleń, tego wszystkiego, powiedziałbym, zmień swoje emocje, a zmieni swoje myślenie, a wtedy się zmieni twoje życie. A więc to się zaczyna od emocji. Bo emocje kierują sposobem myślenia. Dlatego sam, jak powiedziałem wcześniej, sam rozwój osobisty nie wystarczy. Trzeba wejść głębiej. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania czy przemyślenia w stosunku do tego filmu, czy inne, oczywiście zapraszam Was do komentowania tego filmu i pod spodem tego filmu będzie również link do mojego audiobooka oraz ebooka oraz do wersji książkowej Jak schudnąć i zachować zdrową sylwetkę na całe życie. Jest to bardzo ważne, dbanie o swoją sylwetkę właśnie w kontekście wyjścia z syndromu miłego faceta, dlatego że miły facet często dba o wszystkich dookoła, bardzo rzadko dba o siebie. Dlatego dbajmy o sylwetkę nie tylko w lato, dbajmy przez cały rok, dlatego że jeżeli mamy niski poziom tłuszczu, nie chodzi o to, żebyśmy byli wyrzeźbieni. Chodzi o to, żebyśmy jako mili faceci mieli niski poziom tłuszczu. Dlaczego? Dlatego, że tłuszcz to są toksyny. Tłuszcz zatruwa nasze ciało i wtedy ciężej nam się pracuje w ogóle nad naszą pewnością siebie, między innymi. Ciężej nam ogólnie osiąga się cel. Dlatego zaczynamy zawsze od ciała. Dlatego, że nasze ciało nam zawsze pokazuje. Nasze ciało jest naszą świątynią. Jeżeli nie będziemy traktowali naszego ciała jak świątynię, nie będziemy pracowali nad tym ciałem, to nie będzie wzrastała nasza samoocena, bo również samoocena, poziom naszej samooceny jest powiązany z tym, jak my wyglądamy i jak się czujemy w naszym ciele. Dlatego zachęcam Was do, jeżeli macie właśnie wyzwania, jeśli chodzi o sylwetkę. I tak jak powiedziałem na początku, dziękuję wszystkim nowym subskrybentom. Więcej filmów już niedługo. Zapraszam Was również na mojego TikToka Życie bez limitów oraz na drugi kanał Życie bez limitów. Również tam wrzucam różne ciekawostki, również treningowe, również moje filmy z podróży. Ale przede wszystkim to jest główny kanał i na tym kanale będę się dzielił swoją wiedzą, swoim doświadczeniem oraz swoimi przemyśleniami, jeśli chodzi o wyjście z syndromu miłego faceta, bo warto jest wyjść z syndromu miłego faceta, warto jest walczyć o siebie, bo jeżeli my nie powalczymy o siebie, to nikt o nas nie powalczy. Do następnego razu. Pozdrawiam, cześć.